Miejsce pracy jest o tyle dobre, że no spędzamy tam dużo czasu, prawda?
Tak.
Jednak te 8 godzin, powiedzmy, takie typowo etatowe, to jest sporo czasu. Plus mówi się o tym, że to jest takie siedlisko, no bo jednak to są osoby z różnymi doświadczeniami, z różnym poziomem wykształcenia, więc jakby to jest pole do tego, żeby tam działać.
Mhm. Tak.
Na szczęście całe pracodawcy są też tacy, którzy o to dbają, nie tylko postrzegają jako koszt, ale również jako inwestycję w kontekście właśnie efektywności pracownika. Jak to pani powiedziała, biznes is biznes.
No tak, życie, tak.
<laughs> Jest jak. Ale to się również przekłada na efektywność pracownika poza pracą, tak?
Mhm.
Na jego lepsze samopoczucie i fizyczne, i psychiczne. Więc ta edukacja zdrowotna w kontekście miejsca pracy jest bardzo ważna i to jest idealne siedlisko u nas dorosłych do tego, żeby to prowadzić.
To jest racja, że to często w pracy jesteśmy w stanie, prawda, a zadać sobie ważne pytanie, na przykład kiedy ostatni raz się badałeś, badałaś, a to są często pytania, które potrafią uratować drugiej osobie życie.
Na przykład.